Maszyna interpretacyjna. Autor Marta Baron. Jeszcze kilka sekund po operacji byli szczęśliwi. Wiele lat badań, niezbędne poświęcenie, pełen sukces. Zrealizowana potencjalność zmieniła się w piekło. Proces przemiany był powolny, ale nieodwracalny. Wizualnie nie do wykrycia. Wielokrotnie była badana, ale nie było odejścia od normy. Większość obserwatorów było przekonanych, że czegoś ubyło. Ten fizyczny brak był zauważalny, ale niemierzalny. Natomiast psychiczny ubytek był niemal dotykalny. Pełna życiowej energii i entuzjazmu Emma Path milczała. Początkowo przypuszczano, że implant uszkodził mózg, co zostało to wykluczone przez testy. Ona nas ignoruje, twierdził James Andrew Smith. Osiągnęła cel, nie jesteśmy już potrzebni. Nikt oprócz niego w zespole nie odważył się tego powiedzieć głośno. Większość obawiała się tego. Od początku projektu takie poświęcenie i altruizm nie mógł wynikać wyłącznie z wrodzonych cech charakteru. Trudno jest pozyskać dofinansowanie na badania związane z kulturą. Jeszcze trudniej na eksperymenty, w których materiałem badawczym jest żywy człowiek. Nie jest jednak ważne, jak wiele trudu się włożyło w ich zdobycie. Jeśli efekt jest, delikatnie mówiąc, niezadowalający, cały zespół oraz sponsorzy kilka następnych miesięcy po operacji zacierali ślady nieudanego przedsięwzięcia. Zniknęły bazy danych, publikacje oraz inne elementy delikatnej sieci, jaką są stosunki międzyludzkie. Na końcu została milcząca Emma, a raczej nieudana maszyna interpretacyjna. Z biologicznego punktu widzenia to nie będzie śmierć, bo nie ma w niej już niczego, co mogłoby umrzeć, uspokajał Smith Edwarda Gromera. Jest jak każde inne urządzenie. Nie działa prawidłowo, więc nie ma w tym nic niewłaściwego. Być może przyszłe pokolenia badaczy będą potrafiły z niej zrobić lepszy użytek. Gromer nie potrafił zrozumieć spokoju kolegi. Jeśli nie da się jej zabić, to albo uczyniliśmy ją nieśmiertelną, albo zmarła w czasie operacji. Smith nie odpowiedział. Uważał, że maszyny nie da się zabić, a Emma nigdy nie była dla niego człowiekiem. Należała do pierwszego pokolenia sztucznie wyhodowanych ludzi. Wirus, który powstał po katastrofie ekologicznej w drugiej połowie XXI wieku, sprawił, że wszystkie poczęte w zwyczajny dla gatunku ludzkiego sposób płody umierały w trzecim miesiącu ciąży.
Nowi ludzie stracili główną konieczność biologiczną, jaką jest reprodukcja, a zachowali ciągłość kultury. Zyskali dzięki temu czas na pogłębioną analizę odziedziczonego kapitału. Nikt nie przewidział, że zdolności reprodukcyjne ludzi są tak istotne w procesie twórczym. Nowi ludzie, istoty wybitnie intelektualne, nie potrafili tworzyć wartości. Kultura oparta na produkcji była dla nich bez znaczenia. Żyli w świadomości, że zmuszeni są do porozumiewania się za pomocą pustych znaków. Stąd też pomysł na stworzenie maszyny interpretacyjnej. Miała stać się tłumaczem starych wartości na nowy język. Zresztą nikt nie wpadnie na jej ślad, bo zniszczyliśmy wszystkie poszlaki, dodał Groomer. Zostanie tutaj na zawsze zakopana w archiwum. Leżała bez ruchu w szklanej komorze, oczy miała otwarte, a spojrzenie spokojne. Smith nie powiedział. Podszedł do niej i zapukał w szklaną pokrywę. Śnieżko, wiesz dobrze, dlaczego to robię. Cieszę się, że milczysz, mądra z ciebie dziewczynka. Nie zabierzesz nam wolności. Żałuję tylko, że ze wszystkich zjawisk nigdy nie byłaś w stanie zrozumieć tego, co czuję, kiedy na ciebie patrzę. Musiałabyś się urodzić. Dobranoc. Wystukał sekwencję klawiszy na kontrolce i zgasły wszystkie światła. Nie pozostało im nic innego jak wymazanie odpowiednich partii wspomnień. Mnemotechnicy czekali w sąsiednim pomieszczeniu. Koniec części pierwszej.